Ostatnio w Wilczym Szańcu.
Klaus, jestem sekretarką Erwina Rommla.
To jest kosmita. On w rzeczywistości normalnie tu jest człowiek, tak, ten, tego. A jego cień ujawnia jego prawdziwą tożsamość, czyli z głowy wystaje mu wielka antena satelitarna. No nie mówcie mi, że za, za, zabiłem trzy i pół miliona Niemców, a jakiś kurwa rudy pedał porwie mnie do więzienia. No nie przeżyję. Poza tym masz zajebistą sekretarkę. Strze- kurwa, to ma nawet kod kreskowy, co to jest? W Biedronce to chyba kupili. O Jezus Maria, aleś mnie chłopie przestraszył. Kurwa, musisz tak wyskakiwać nagle, diametralnie poja... Po... Co wy tu chłopaki robiliście? Powiedzcie mi. Jakiś seks oralny z transwestytkami? I ludzie, jestem. W ostatniej chwili udało mi się zmienić dysk. Zostało na tamtym pięćset mega. Więc zaczynamy dalszą rozgrywkę w Wilczym Szańcu. Nie wiem, ja się zesram, a dziś to przejdę. Po prostu cały dzień będę w to grał, aż kurwa mózg mi wybuchnie. Ktoś tu napierdala na sekretar... na, na maszynie do pisania. Tylko nie ma w żadnych drzwiach klamki i niestety się nie dowiem, kto to. Umieraj. Czemu oni za każdym razem krzyczą do mnie stój? Ja stoję, a oni dalej strzelają. No nie rozumiem tego.
Do mnie!
Do mnie, a leżał koło mnie. Leż tu, pedałku. Nie, ja jestem, ja jestem dzisiaj zdeterminowany, żeby to przejść. Jestem cholernie zdeterminowany, żeby tą grę przejść. A wiem, że już niedaleko. Kurwa, znowu jestem na polu. Znaczy się na dworze. A ja tu. O, o, o. Tamtego nie wiem, w jaki sposób zabiłem, ale jakoś mi się udało. Właśnie, zbierzmy te apteczki i zapiszmy grę. Wow, full życia, full armoru. Ta skrzynka żyje. Tam chyba jest ukryty niedźwiedź. Nie będę jej rozwalał w takim bądź razie. Mam jakąś teczkę. Amunicja M G czterdzieści dwa. Aha. Jest tu jakiś niedźwiedź? Jednak ją trzasnę. Nie ma niedźwiedzia, dobra. Pędzimy dalej. Dawaj ten karabin. O, drabina. Będziemy się wspinać. Normalnie Prince of Persia. Hops. I przez okno, hop. Kurwa, Staupen, Staufen Maufenberg, powinieneś zostać złodziejem. Skradasz się pięknie.
Atakować go!
Leżeć. I kurwa, żadnego atakowania mnie.
Ręce do góry!
Ja się już z wami nie będę pierdolił. Sia, atak zza stołu. Podwójne combo. O, tu jest klamka. Ale i tak tu nie mogę wejść. W niektórych drzwiach postanowili dać klamkę, w niektórych drzwiach postanowili jej nie dać. Tu mamy przełącznik, więc go użyjmy. Tium. I co się stało? Pewnie się otwarły tamte drzwi z klamką, tak? Tak. Dobra, no. Nie mogło być inaczej. Nic tu nie biega, nic. No kopnij to. Jeszcze raz. Dziękuję. Padły apteczki. Git. Ci tam napierdalają na tej klawiaturze. Znaczy się, no na klawiaturze, ale na klawiaturze nie komputera. Chyba że mają te laptopy jakieś przedwojenne. No. O, będziemy mieli chyba nową broń. Nie, mamy to, ale to jest dobra broń. A na amunicji do tego multum. Idziemy do przodu. Halo? Jest tutaj jakiś Niemiec? O kurwa, jest tu jakiś Niemiec w ogóle? Jest, tam przy barze siedzi.
Chyba nie zawsze można wygrywać. Co, Klaus? Nie uciekniesz daleko. W końcu zginiesz, tak jak i ja teraz. Nawet ty nie pokonasz tysiącletniej Rzeszy.
To był boss? Coś tu wlazło. Nie wlazło, dobra. To był boss w takim bądź razie. Szybko poszło. Tak swoją drogą, bardzo szybko bym rzekł. Aż byłem zadziwiony. Kurwa, to był boss. Dobra, no jak leży, to niech leży. Jego sekretarka najprawdopodobniej się nie ucieszy z tego faktu, że nie żyje. I zaś jesteśmy gdzieś. Psy jakieś słyszę, także będzie nieciekawie. Strasznie nie lubię psów w grach. A tym bardziej je zabijać, biedne pie... No kopnij to, biedne pieski. Zapiszę, że mi się pół godziny nie wczytywało. I idziemy do przodu. Umrzyj! Nie denerwuj mnie. Dup. A gdzie jesteś? Kura mnie atakuje! Ła, kurwa, kurczak! Niemiecki kurczak, morderca! O! Jezu, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Ja ci nic nie zrobię. Nie gryź mnie, nie, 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 nie. Nie, kurczaczku, proszę, nie. Uff. Boję się tych kur.
Kury, kury w tej grze są nieprzewidywalne. Te niebieskie szczególnie. A czerwone jeszcze spoko. Ja se tu tylko skrzyneczkę. Nie, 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 nie. Proszę mnie nie atakować, dziękuję. Dobra, idziemy tam. Aha, wracamy się z powrotem do tego samego miejsca, w którym byliśmy? A, pewnie nie. Tylko mapa wygląda tak samo. No to w tej... Gdzieś tu psy szczekają. Tu jest jakieś coś. Można tu wejść? Można, to idziemy. Kurwa, kurczaki biegną chyba. Ja nie chcę Panzerfausta, no dajcie żyć, panowie. Jeszcze nie, jeszcze nie mam zamiaru.
Ręce do góry!
No dobra, kopnę cię. Mogę? Dzięki. Wow. O, dwie skrzynki w jednej. Multikill skrzynkowy. No. Rozwalisz to? Kurde, ile amunicji do Panzerfaustu, tak? No po co mi się to zmienia? Kurde, przez pół gry mi się nie zmieniało, teraz mi się zmienia. No przecież nie przeżyję. Ustawienia się zmieniły, czy co? O, a ten co?
Atakować go!
Wystraszył się chyba mnie. Chyba tak. Dobra, tu nic nie ma poza tym. Jeszcze tu są drzwi. Op! Leż! A! Tu jest zamknięte. Tu są jeszcze jakieś drzwi. Ogólnie to jest wieś jakaś, tak?
Stać! Albo otworzę ogień!
Przypierdów niski tak zwany. Kurczaki nie, kurczaków się boję, nie będę tam szedł. Tu się nie da otworzyć. Kurwa, boję się tych kur. Już go tu widzę, pogryzły. Biedny Niemiec. Coś czuję, że mamy iść tam na górę. Tylko nie wiem jak. Po linie? Może po linie. Dobra, ostatnio byłem tu. Tak, tu się nie da iść, a tu? A tu mamy mur.
Pułkowniku, odłóż broń.
One shot, one kill. One kill. One shot, one kill. O. Nie chcę Panzerfaustu. Powiedziałem ci. Tu są te zbugowane dwie skrzynki.
Brać go!
Chciałbyś mnie wziąć. Niemcy byli zboczeni, naprawdę. Tylko by brać chcieli. Wszystkich. I to zawsze od tyłu. Nie przełączaj mi na granatnik, bo cię zabiję. F pięć.
Hej, jak się tu dostał?
Wszedłem. Przecież to jest mała wieś. Tu idzie wejść bez problemów.
Atakować go!
One shot, one kill. Kurczaki są kuloodporne i to mnie najbardziej w nich przeraża. Save. <clears throat> Szukamy dalszej drogi. Kurde, tylko kaje łuna będzie. Gdzie mam iść? Kurwa, jak zwykle nie wiem, no przecież mnie czyści. Dup. Wysadzę to tak dla świętego spokoju, żeby tu któremuś Niemcowi nie przyszło na myśl wziąć i strzelać w te beczki, jak ja tam będę stał. Pewnie muszę gdzieś coś tam iść, chyba tak, w te, przez te drzwi. Dobra, idziemy do tych drzwi w takim razie. Tu nie mogę wejść. Chyba że jakoś mogę. Nie mogę. Więc idę tu. Aha, ale to jest ten sam budynek, więc pewnie mogę. Właź tam. Nie, tu są jakieś, kurde, zadeskowane drzwi. Tutaj też. Tu mam iść? Aha, tu trzeba z Panzerfausta przydupić. Osiem? Ja. Boom. Cóż za efekty zniszczeń. Battlefield trzy się chowa. Znowu skrzynka w skrzynce.
Osłaniajcie mnie!
Leż. Nie, nie drzyj się tu na mnie. Nie będziesz mi tu gadał bez potrzeby, bo zakłócasz moją rozmowę z, z widzami. Prawda, widzowie? <laughs> Jezu. Dobra, przyszedłem z drugiej strony, drzwi zniknęły, ale to nic, już są. Kurwa, pedał rzucił granatem. Wybuchnie ten granat w tym tygodniu? Chyba że to była mina. Nie, bo umarł. I granat też umarł w powietrzu lecąc. Ale ten to już mi przypomina nie tyle Niemca, co nie wiem. Hmm. Nie, to nie jest Niemiec, to jest bardziej ten amerykański yy, żołnierz z Afganistanu, to mi bardziej przypomina. Nie wiem, czerwone berety albo Delta Force. Tu będą chłopaki na stówę, a jednak nie. Tu jacyś byli. Kurwa, jak tu pusto. Dobra, wysadź to, wysadź to. Bum! Wow. Idziemy dalej. Nic w tych skrzynkach nie było. Tu są Panzerfausta naboje, tu są granaty. Mhm, mhm. I co dalej? Idę tu. Kurwa, kurczaki, nie idę tam. Chociaż spróbuję slalomem je pomijać. Ja sobie tu tylko idę, kurczaczki kochane. Ja wam nic nie zrobię. Ty, ty ładny tyłek masz. Ło. Przestraszyłem się tych kur. Te kury są złowieszcze, po prostu są straszne. Przerażają mnie nie, niezmiernie. Tu są jakieś drzwi, pewnie z nich wyszedłem, co? Nawet nie, bo nie da się do nich wejść. Tu gdzieś się musi dać coś zrobić, bo...
Bo nie widzę innej możliwości. Mapy są tak rozległe na, w tej grze, że nie ogarniam ich, nie ogarniam. Hmm. Brr. Kruki, kury, kurwa, co tu same ptaki żyją w tej okolicy? Nie ma krów, kur, nie, kury są. Krów, świń albo czegoś w tym stylu. Jest tu jakieś wyjście, przejście, dziura, nie wiem, cokolwiek. Co mogę zrobić? Cokolwiek. Patrzę na mury może. Tu się nie da. Może przez jakiś mur mam się znów przebić. Tam psy drą ryja. O, ta gra mi miażdży, miażdży mnie. Od razu mówię, będzie odcinków spam z Wilczego Szańca i to spory. Skoro tak bardzo chcecie tę grę oglądać, to ja ją kurwa przejdę szybciej niż myślicie. <laughs> Na złość wam, tak, dokładnie. Na złość wam wszystkim. Chcę ją przejść jak najszybciej, nie, bo już mam jej serdecznie dość. I co ja mam teraz zrobić? No nie wiem. Zwariowałem, zgłupiałem. Wszystkie drzwi, przez które mogłem wcześniej przejść, teraz są zamknięte i nie mogę przez nie przejść. W ogóle nie wiem, jak ja tutaj wyszłem na to pole. Aha, tam przez tą dziurę chyba w budynku, tak? Chyba ją już zdążyli zamurować. Nie, jest jeszcze, nie, nie ma jej. Tu nie ma dziury, tu nie ma dziury. Boże Nazareński! Co ja mam tu zrobić? Tu są jakieś drzwi. Jest. Ale już tu byłem. <clears throat> Chyba że mam znaleźć kolejną dziurę w ścianie pękniętą. Tu widzę dyratacja jest, ale przez dyratację nie przejdę. Dobra, no stąd przyszedłem, kurde mol. Tu idę, tu. Tu. Tu gwałcę Niemców, jak popadnie. Wychodzę. Jestem na polu, na dworze. I czego mam szukać? Czego? Bo nie wiem. Wrócę, jak się dowiem. Dobra ludzie, wlazłem, wlazłem na półkę w tej szopie i chyba muszę iść tędy. Coś tak czuję w kościach. Tylko nie wiem po co. No Niemcy tu są, widzę. Ale tam? A, tam jesteś. Giń. Teraz gdzie ja mam iść? Mam iść tam, czy tu, czy jak? Nie wiem, wejść na dach? Nie, tam się tekstury kończą.
Kurde, no nie wiem, wlazłem tu. Aha, i tu jest przejście, okej, dobra, kumam czaczę. Tu, co teraz mam przeskoczyć tam? Boże, daj mi siłę. <laughs> Aby mi się to udało. Ło, hops! Jest, udało się, pięknie. Gdzieś to jest? Nie zapisałem sobie. Jestem nazad. W tej cholernej szopie. Właź tam, no wchodź! Kurde, jak ja bym chciał, żebyś ty tam, stary, wskoczył. O, dziękuję ci. Mm, o, właśnie, tam cię widziałem. Umieraj. Biegniemy. Hops! Dlaczego ta gra mnie tak bardzo nie lubi? Hops. O, lo, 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 lo. Jest trup, ale zapisz to. Skąd?
Skrył się tam.
A, tu jesteś. Dobra, leżysz. Jezu, ta gra jest tak intensywna, że po prostu nie wyrabiam już psychicznie i nerwowo. Dobra, teraz po tej... O, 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 tu jesteś, okej. Leżysz, kolego. Idziemy dalej po desce. Mam nadzieję, że ta deska nie pęknie pod ciężarem pułkownika. Odkładam, co, o co tam, coś tam się... Pff, coś tam się zbagowało, ale to nic w tej grze, takie rzeczy to norma. Wchodzimy tutaj, zapiszmy i idziemy na dół, tak? A nie, tu jeszcze mamy dźwiguńkę. Pociągnijmy ją tak dla świętego spokoju. Spadnijmy na dół, bo oczywiście nasz kolega... O kurwa. Nasz kolega nie potrafi chodzić.
Do ataku!
Yy, nie potrafi schodzić po drabinie. Chcę piąteczkę. Nie mam piąteczki. Trójeczkę? Trójeczkę chcę. To przeładuj, mamy tylko pięć amunicji. O, powiem wam, że nie wkurwia mnie to już tak jak ostatnio. Także nie ma źle. Jest tu ktoś?
Dzwon, dzwoneczku, skowroneczku, dzwon, dzwon.
Nie ma nikogo.